Cześć, z tej strony Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. W tej serii filmów przedstawimy produkty marki Fiber Protector, które zmienią sposób, w jaki dbasz o swoje dywany, wykładziny i tapicerki. Rozpoczynamy od Fiber Protector Water-Based, ekologicznego impregnatu na bazie wody, nie zawierającego teflonu. Można go stosować na praktycznie wszystkich rodzajach dywanów, wykładzin i tapicerek, które zwykle czyści się na mokro. Posiada on certyfikat WoolSafe, dlatego jest bezpieczny dla wełny i mieszanek wełna poliamid. Preparat ten można aplikować zarówno na mokre, jak i na suche powierzchnie. Fiber Protector W B skutecznie chroni tkaniny nie tylko przed wodą, ale również przed zanieczyszczeniami oleistymi. Ale to nie koniec korzyści. Produkt dodatkowo chroni włókna przed uszkodzeniami przez suche cząsteczki, na przykład piasek, a także sprawia, że odkurzanie staje się łatwiejsze i wydajniejsze. Fiber Protector W B to produkt idealny do stosowania zaraz po praniu na jeszcze wilgotną powierzchnię. Pamiętaj, aby impregnat dobrze się związał z tkaniną, zaleca się użycie kwaśnej płukanki przed impregnacją. Utrwalenie produktu następuje po dwudziestu czterech godzinach. Jeśli macie więcej pytań na temat preparatu Fiber Protector W B, zapraszam do komentowania. Ja nazywam się Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Cześć!